Witaj w czwartym odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii. Dziś zapytamy szczerze, czy Biblia nadal ma głos w XXI wieku? Czy to starożytna księga, czy raczej żywe słowo, które jeszcze dziś może zmieniać mężczyzn? Żyjemy w epoce informacji. Tysiące głosów krzyczą do nas każdego dnia. Kup to, myśl tak, zmień się, bądź sobą, nie oceniaj, nie cierp. A Biblia? Czasem leży na półce, zakurzona, nienaruszona, ale czy przestarzała? Prawda jest inna, bo Słowo Boże jest żywe, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przeczytamy w liście do Hebrajczyków. To nie Biblia straciła głos, to świat zagłuszył ciszę, w której Biblia mówi do serca człowieka. W XXI wieku Biblia wciąż mówi o tożsamości, gdy świat próbuje ją rozmyć. Mówi o prawdzie, gdy świat uważa wszystko za względne. Mówi o miłości, gdy wielu zna tylko interesy. Wreszcie mówi o Bogu, który wciąż poszukuje człowieka. Pytanie zatem nie brzmi, czy Biblia mówi, a brzmi tylko tak, czy ty słuchasz. Pismo Święte to nie książka historyczna. To lustro, w którym mężczyzna może zobaczyć siebie naprawdę. To miecz, który przecina wszelkie iluzje. To młot, który kruszy twarde ludzkie serce. To lampa, która świeci w ciemnościach każdej decyzji. W Psalmie 119 czytamy: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. A więc jeśli szukasz sensu, Biblia mówi. Jeśli jesteś zagubiony, Biblia woła. Jeśli nie wiesz, kim jesteś, Biblia przypomina. Nie po to, aby cię skarcić, ale żeby cię obudzić, przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś i kto cię stworzył. Modlitwa na zakończenie. Panie, Twoje słowo jest żywe. Przemawiało do proroków, do apostołów, do mężczyzn i kobiet przez całe wieki. Daj mi serce, które słyszy, i wolę, która słucha. Mów, Panie, Twój sługa słucha. Amen. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Biblia wciąż mówi. Być może dziś nawet bardziej niż kiedykolwiek. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Mężczyzna według Biblii.